Siemka, tu ja, jaco90lek, a ten film nagrywam tylko po to, aby wam powiedzieć, że nie będzie już Zagrajmy w Limbo, gdyż Limbo mi sprawia takie problemy, jak nagrywam Frapsem, że później cały filmik się nie chce zrenderować i się renderuje co nie wiem, każdą sekundę z tych 15 minut bym musiał osobno renderować. Czyli pomnóżcie sobie, ile bym musiał zrobić renderowań. 60. Czekajcie. 15 minut to jest. O, aż ty w dupę, nie chce mi się liczyć. 60 razy 15. Zaraz sobie policzę na kalkulatorze. Ile renderowań bym musiał zrobić? 16. 60 razy 15 to jest 900. I każdą sekundę, no. 900 renderowań bym musiał robić, więc ja będę nagrywał z Terrarii odcinki, lecz z Limbo sobie już po sobie. O kurde! Z Limbo nie będę już nagrywał, gdyż się nie da renderować prawidłowo, więc to była tylko taka informacja. Ja nagrywam w Terrarii, było łatwiej, bo w Terrarii wszystko ładnie słychać, mój dźwięk i wszystko w ogóle. Dobra, więc pace. Więc pace, o.